Dzisiaj próbuję przejść hamak, podejście pierwsze. Jo, prawie, prawie bez wypadku. O. O. Jeszcze raz, drugie podejście. Czekajcie, muszę tylko dość ogarnąć. Dobra. Teraz to tak trzeba bez narzutu, tak wskoczyć na to. Jak na szczupaka. O. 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 O, widzowie. Tak właśnie powinniście przejść hamak, jeśli...
Tego nie przeszedłem.
Kurde. Ale nie uda się, tak?
Co?
Chwilę będzie podejście trzecie, widzowie. Tylko próbuję. Ale to już w następnych filmikach. Siema. A, witam was, moi drodzy, po ostatnim upadku. No trochę boli trochę, ale na spokojnie. Nie poddawałem się, jak tego hamaka nie przejdę teraz, to jestem czarny. Możecie mnie nazywać czarnym, jak tego nie przejdę. Więc na spokojnie. Zapomniałem, że to boli. Boże, Boże, nie wyszło. Jeszcze ja, jeszcze ja.
Ty nie. Dawaj, druga próba, szybko, szybko, szybko.
Ale na spokojnie, druga próba.
Dzisiaj na jakiś intruz.
Taki jakiś tam. Próba druga. Jeszcze gorzej. Ała. Ja przynajmniej obróciłem na dobrą stronę.
Jeszcze trzecia, dawaj.
To widzę jak kolej.
Dawaj, jeszcze trzecia, jeszcze trzecia, dasz radę, dasz radę.
Dobrze, jeszcze trzecia.
Musisz to zrobić. Chyba nie chcesz być...
No już zamarznięte palce.
<laughs> Na spokojnie, nie musisz tak szybko.
Nie muszę tak szybko?
Widzowie, tamten filmik połączymy w jedną część. I będą dwie. Znaczy jakby jeden filmik. Dobra, dobra, dobra. Uwaga, uwaga. Ale... <laughs> Czy to koniec prób na dzisiaj?
Widzowie, to koniec prób na dzisiaj, żegnam.